Team EnVyUs to organizacja e-sportowa założona w roku 2007 w USA. Ich koncern znany jest przede wszystkim z drużyną w serii Call of Duty. Obecnymi zarządcami są Mike Rufail oraz Tyler Thompson. Na tę chwilę posiadają oni zespoły w 8 grach esportowych, którymi są Counter-Strike Global Offensive, League of Legends, Halo 5, Smite, Call of Duty Infinite Warfare, Gears of War 4, Overwatch oraz StarCraft 2. W szeregach zespołu LoLowego mieszczą się gracze o nikach Serap, Lira, Ninja, Apollo oraz Hakuo. A ich dotychczasowym sukcesem jest gra w letnim splicie LCS, który miał miejsce w roku 2016, gdzie ostatecznie zajęli szóste miejsce. Jeden z najważniejszych tytułów dla organizacji EnVyUs to Call of Duty Infinite Warfare. W ich składzie mieszczą się Jacob, Slasher, John oraz Apathy. A ich najlepszym osiągnięciem w całej serii CoDa jest drugie miejsce na Call of Duty Championship 2013. Jedynym graczem, który reprezentuje barwy tejże amerykańskiej organizacji w StarCraft 2 jest Violet. Udanym występem dla tego zawodnika było trzecie-czwarte miejsce na IEM Sezon 11 Shanghai. Kwitnący e-sport w tytule Overwatch nie mógł umknąć działaczom teamu EnVyUs, którzy swoją drużynę w tej produkcji założyli 2 lutego 2016 roku. W ich szeregach mieszczą się Taimu, Harry Hook, Coco, Chips Hyen, Internet Hulk oraz Miki. Do ich najbardziej udanego występu możemy zaliczyć pierwsze miejsce Overwatch Apex Sezon 1. Nieznanym tytułem sportowym, w którego zainwestowali zarządcy EnVyUs, jest Gears of War 4, gdzie w drużynie występują zawodnicy tacy jak Francis, Priest, Toy Soldier, Rips oraz Solurs, a ich największym osiągnięciem jako koncern w tej grze jest bez wątpienia pierwsze miejsce ESL Pro League sezon drugi. W drużynie Team EnVyUs w produkcji Smite do składu wchodzą Eonic, Omega, Aliet, Kiki Souchiki oraz Cyclone Spin. A ich największym sukcesem w tej formacji jest turniej Smite Xbox One Invitational, gdzie drużyna zajęła pierwsze miejsce. Kolejną dość nieznaną grą esportową jest Halo 5, gdzie skład EnVyUs prezentuje się następująco: I Got Your Pistola, Mikwen, L-Town, Rainy oraz L-Knight. Do najbardziej wybitnego osiągnięcia tego składu możemy zaliczyć drugie miejsce HCS Pro League Invitational 2016. Ostatnim tytułem, którego wy jako nasi widzowie znacie chyba najbardziej, mowa tutaj oczywiście o Counter-Strike Global Offensive, gdzie w sumie od niedawna Team EnVyUs ma swój skład. W ich formacji znajdują się Happy, NBK, KennyS, Apex oraz Sixer. Największym osiągnięciem pod tą banderą było pierwsze miejsce World Electronic Sports Games 2016 oraz ex aequo według mnie pierwsze miejsce DreamHack Open Cluj-Napoca 2015. Nie mogłem się zdecydować, który turniej był bardziej prestiżowy, więc dałem obydwa. To na tyle w tym odcinku. Pamiętaj, że jeżeli ten materiał Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić kciuka w górę, no i oczywiście standardowo zapraszam Was na naszego fanpage'a, grupę na Steamie oraz grupę na Facebooku. Na razie.